Cześć wszystkim, witam was na kanale Ex Games, ja jestem Eryk, a to jest kolejny odcinek z Uniwersum Sześcianu. Słuchajcie, trochę tutaj zaszły małe zmiany, tak. Tylko najpierw się ubiorę, bo oczywiście zapomnę. Wiecie, chciałem się przywitać w naszym stroju, tutaj blond wersja mnie minecraftowa. W sumie to ja też jestem blond, no ale okej. Dobra, to co, lecimy zobaczyć te zmiany, słuchajcie. Najpierw pokażę wam owieczki. I słuchajcie, niestety to troszkę nie działa mi. Ej, nie, idzie ta trawa dalej. Ej, czyli ona może dojdzie jednak, słuchajcie, bo doszła dotąd gdzieś i nie chciała w ogóle mi ruszyć. Ja im tutaj zrobiłem takie, wiecie, wypusty, można powiedzieć, z ziemi, żeby tam trawka im rosła. Jeszcze tym tutaj nie urosła i nie mają sierści. I tutaj może dojdzie, słuchajcie. Może nie jest pies pogrzebany w tym pomyśle. Może nie, bo widzę, że tutaj idzie. Wiecie, doświetliłem bardziej. Nie wiem, czy muszę jeszcze bardziej doświetlić. Może muszę, więc wezmę to zrobię, żeby, wiecie, było tutaj jaśniutko. Jak najjaśniej się tylko się da. Dobra, bach. Mogę tam? Mogę. Tutaj, tu, tu. Okej. O Jezu. Jakieś dźwięki systemowe, słuchajcie, mi się pojawiły. Dobra, bach. I jeszcze tu. I tu, i tu. O, dobra, słuchajcie, no teraz jest tak na maksa oświetlone, że no ta trawa chyba musi tutaj rosnąć. No ja mam taką nadzieję. Niebieska owca w rodzinie żółtych. Chodźcie do mnie, owieczki, która mi tam da trochę sierści. Chodź, ciebie opierdzielimy. Ej, a Boże, bo ja nie tym cię robiłem. Nie, nie! O! Tak, jeszcze nie mam tego opanowanego do perfekcji, ale dobra, słuchajcie, zostawiamy to tutaj. Wełna się przydała, słuchajcie, ponieważ pokażę wam kolejny budyneczek. Ale też dobra, słuchajcie, dokończyłem kościół w ogóle, bo on tak, wiecie, pozostawiłem go i taki był, no, niedopieszczony. Są już okna, słuchajcie, witraże są już miejsca. O, tutaj proszę, są czerwono, jasno-niebieskie, ponieważ to był barwnik, którego miałem najwięcej. Niestety, jak wiecie, do szkła ten barwnik trochę Halo. Do szkła ten barwnik trochę leci. O! Więc tak to wygląda. Porobiłem te latarenki, to wszystko teraz tak pięknie wygląda. Jest tutaj takie oświetlenie z zewnątrz, żeby w nocy, wiecie, przez te witraże to światło się tutaj przebijało. O! I cały kościółek wygląda tak. Tutaj mamy krzyż, tutaj, wiecie, mamy miejsca siedzące. Można się tutaj, wiecie, na mszę przybyć. O, i tutaj jest do odprawiania, nie? No tylko jeszcze jakieś tam, wiecie, gadżety muszę tutaj pozdobywać, a tutaj, nie wiem, siedzą ci jacyś tam wyżsi mnisi, nie? No. I generalnie, tak jak mówię, wszystko jest jasno, niebiesko, czerwone, ponieważ to był mój barwnik numer 1 tutaj. Ale też mi się wydaje, że to są dość takie popularne kolory, jeżeli chodzi o witraże, tak? Przynajmniej mi się tak to kojarzy. No dobra, to tak wygląda dokończony kościółek. Tutaj mamy lampiony, w sensie żyrandol, dobra, a tutaj są te, wiecie, woda święcona, której jeszcze nie ma, ale w razie co to wiecie, jest już pojemnik. Na razie no nie można, wiecie, ze względu na sytuację, żeby się bakterie nie roznosiły i tak dalej, i tak dalej. I tutaj mamy karczmę, słuchajcie, piękna, piękna, jeszcze dachu nie zrobiłem, bo mi nie starczyło czasu. Ale przejdziemy się tak dookoła. Pokażę wam, jak ona wygląda z każdej tutaj strony, przynajmniej na razie. No jeszcze bez dachu to wiecie, nie robi takiego wow, ale mi się mega podoba. Ten cement biały jednak wygląda super. Teraz już nie cement, tylko beton, tak? Więc musiałem go oblewać wodą i się zrobił piękny biały beton. Coś tu jest? Woda tutaj jest, a. Więc zrobił się piękny biały beton i zaraz wam pokażę, jak to wygląda w środeczku tutaj. No. Mi się podoba, mi się podoba. Dajcie znaka, czy wam też się podoba. Dobra, dość tego gadania, wchodzimy. Jeszcze drzwi wejściowych nie zrobiłem, ale mówi się trudno. O, patrzcie, tutaj parterek tak wygląda. Stoliczki, miejsca siedzące, wiecie, tutaj browarek, jakaś strawa i się cieszymy, nie? O, tutaj dalsza część. No i tutaj jest bar, nie? Tutaj jest do pieczenia, żeby coś upiec w razie W. Właśnie jeszcze muszę jakąś skrzynkę im tu zrobić. Tutaj nie wiem, no wiecie, do mycia rąk i takie tam, o, właśnie zamienię tu i tutaj zrobię kran. A tutaj są beczułki. Dokładnie są beczułki. Nic w nich nie ma ogólnie. No ale dobra, to lecimy. Słuchajcie, lecimy na kurde, pierwsze piętro. Mam dziś problem. Tak.
Tutaj zrobiłem, wiecie, taką strefę relaksu, no i musi już być kominek, no bo, no wiecie, taką karczmę to trzeba ogrzać, więc strefa relaksu, pomarańczowe dywany, stolik, tutaj jakiś, wiecie, komoda, coś w tym stylu, dachu jeszcze nie ma, ale już są belki, wiecie, przytrzymujące tutaj wszystko, całą konstrukcję. I tutaj są pokoje. I tutaj również są pokoje, no bo wiecie, no karczma, przyjeżdżają tutaj tędy do miasta, no i muszą się tutaj zatrzymać, są po niektórzy tak, żeby sobie zanocować, tak, więc tutaj w tej strefie są dwuosobowe pokoje, o, z widokiem na kościółek, tutaj wiecie, siedzisko, jakaś komoda, pomarańcz tutaj w karczmie króluje, nawet te pomarańczowe te, kurczę, szkoda, że te shadery są takie zbagowane. Tutaj lustrzane odbicie, też tak samo, nie? Wszędzie dałem białe tulipany, bo jak się okazuje, biały tulipan daje jasno-szary barwnik, więc musiałem zrobić z kości biały barwnik. Myślałem, że z białych tulipanów. Nazbierałem ich, nie, a tu się okazało, że one dają jasno-szary barwnik. Skąd mogłem wiedzieć, że biały tulipan daje szary barwnik? To jest chore. Ogólnie to jest chore, naprawdę, słuchajcie. Dobra. Bach. A tutaj są pokoje jednoosobowe. Co mnie tu wstrzymuje? No, tutaj są pokoje jednoosobowe, bach, bach, oczywiście też pomarańcz, dywaniki na wejściu. No i tutaj też lustrzane odbicie. Fajnie, fajnie to wygląda. O, gdzieniegdzie są, wiecie, jakieś krzaczki. Jezu, patrzcie, jak tutaj to zarosło i to wszystko, ale przynajmniej jakiegoś takiego klimatu to nadaje, ale muszę to, wiecie, później doprowadzić do porządku, bo to tak rośnie, ale no, przynajmniej są jakieś te firaneczki, tak jak i tu. O, tutaj bardzo ładnie zarosło, tutaj pięknie zarosło i tak by mogło tam zostać, ale widzę, że atakuje komin, ściany i w ogóle wszystko rozbestwiło się dziadostwo. No dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że na kolejny odcineczek, myślę, że już raczej na pewno uda mi się ogarnąć ten dach, żeby był. Nie no, mega, mega mi się podoba ta karczma. Narobiłem się, słuchajcie, przy niej, narobiłem się, narobiłem się. Na innym save'ie, gdzie mam, wiecie, kreatywny włączony, to się po prostu ile tych projektów karczmy zrobiłem, żeby to miało ręce i nogi, to chyba nie zliczę. Naprawdę było ich multum, żeby ona wyglądała i ostatecznie ma taki wygląd, który mnie zadowala, więc mam nadzieję, że wam się również podoba, ponieważ się napracowałem przy niej ostro. O, jakie piękne te refleksy świetlne. No dobra, tam się nie zmieniło nic w chacie wieśniaka, musimy ich jeszcze trochę pobudować. Tutaj planuję zrobić kopalnię, wiecie, miejską, bo tam jest moja prywatna kopalnia. Tutaj, wiecie, jakaś taka alo kopalnia miejska, żeby wydobywać te różne pierdolety do budowy.
Jeszcze chodźmy tutaj. Tutaj targowisko trzeba będzie, gdzie mamy, wiecie, plantację akacji. Ale tu ciemno. Gdzie mamy plantację akacji, będzie targowisko przyszłe. No i tutaj będzie strefa mieszczan, tak? Trzeba będzie to od takim dość gęstej zabudowie zrobić tutaj domki, tak już wiecie, bardziej mieszczańskie. A tamte, wiecie, wieśniaków i zrobić im jakieś pola, żeby mieli. Tak, dokładnie tak. Słuchajcie, idzie noc, idzie noc. Ja pójdę się przespać i tak pomyślałem, że w drugiej części odcinka, ja to wam po prostu wytnę, jak ja będę tam się udawał i pójdziemy sobie znowu na pustynię. Ponieważ potrzebuję jakichś, wiecie, zielonych barwników i takich tych pierdół. Co to? Bo ja po prostu tego nie mam. O Jezu, pająki gdzieś się tutaj czają. Ja po prostu tego nie mam. On musi być gdzieś blisko. No dobra. Ja tego nie mam, więc się po to wybierzemy. To co, nie ma nocy jeszcze? Halo! Ej, gdzie jest ten pająk? Mnie to zastanawia. On jest tutaj gdzieś blisko. Tutaj gdzieś? Nie. Boże! Co ty tu robisz? Ja pierdzielę, skąd ty się tu wziąłeś? Przecież to jest wszystko oświetlone. Boże! O Jezu. Aż mi serce stanęło. Dobra. Doświetlmy tutaj, bo widzę, że jednak nie jest dostatecznie oświetlone. Trochę jakby... No ciekawy jestem. Co tu się wydarzyło? Ja pierdzielę. No nie spodziewałem się, że w domu będę miał pająka. My god. Dobra, zamykamy tutaj i lecimy spać. Jezu, ale się wydarłem, aż mnie gardło boli. Lecimy spać i co, słuchajcie, myślę, że zobaczymy się już na pustyni. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już przy pustyni. Ja sobie przy okazji zbieram te haberki, ponieważ z nich, z tego co pamiętam, jest chyba ciemno-niebieski barwnik, więc myślę, że mi się on może kiedyś przydać. Wiecie, teraz to kurczę, trzeba tych barwników szukać, bo to jest później towar luksusowy. Co to jest? Może to daje biały barwnik. Też nie wiem. Czym jesteś i co robisz?
Błękitna, przepraszam bardzo. Nie wyglądasz mi na błękitną, ale dobra. O, dobra. Ciebie chyba ścinamy tym. Bierzemy kaktusiki, słuchajcie. Bo z nich będzie zielony barwnik, z tego co pamiętam. To się może przydać. Chodź, chodź, chodź. Co to? Boże, pustynny królik, jak mnie przestraszył. Dziad jeden. Sakramencki. No, może znajdziemy jakąś nową świątynię, w której nie wybuchniemy, ponieważ mam już... Aaaa! Serio. Chciałem na to wpaść. W której nie wybuchniemy, ponieważ mam już tą świadomość, jak się działa w świątyniach. Ale najlepsze jest to, że ja ogólnie to wiedziałem, tylko o tym zapomniałem, bo dawno jakby... O, znowu zgłodniałem. Jakby wiecie, dawno nie oglądałem, bo wcześniej nie grałem w Minecrafta, ale go dużo oglądałem i pamiętałem, że jest coś takiego. No nie mówcie, że to nowa świątynia pustynna. No dobra, to pójdziemy tam. I tym razem postaramy się nie zrobić kabum. Jej, jak tutaj fajnie. Lubię te pustynne klimaty. Dawaj, biegnij. Ej, to jest chyba ta świątynia. Już nie pamiętam. Dobra, zaraz się zresztą przekonamy, bo nie pamiętam, żeby ona była tak bezpośrednio przy wodzie. No ale okej, dobra. Wiecie, ziemię mam do windowania się. No i jak tu wejść? No dobra, to co, ciśniemy. Dobra. Byłem tutaj, tylko od góry wszedłem. Tak, dokładnie. Chyba nic już tutaj lepszego nie znajdziemy, więc coś tam było. Ja nie chcę tu zginąć drugi raz. Dobra, idziemy stąd, może znajdziemy coś innego. Ale kurczę, nie pamiętam, że to było, wiecie, tak bezpośrednio przy tym. Przy wodzie. To jakieś jaskinie. To jakieś też dziwne duperele ozdobne. Tam już się pustynia kończy, to może jakoś w tamtą stronę, słuchajcie. O, hello, pustynny króliku. To dziwne, że te takie ozdobne piaskowce są tu. Ej, ta pustynia nie jest jakaś gigantyczna, ona jest, w sumie to jest malutka. Wbiję się może na sam szczyt i zobaczę, czy coś widać, nie?
O, coś tam jest ciekawego. Jakiś biom, którego nie widziałem jeszcze. Ej, wiecie co? Teraz mi się przypomniało, że zapomniałem łóżka. Świetnie, Eryku, ty to... Tu to się wzięło. Ty to zawsze potrafisz zrobić nieziemską po prostu robotę. I zaraz będzie noc i będzie chciało nas jakieś dziadostwo ukatrupić. Tam jest znowu sawanna, tak? O ile się nie mylę. Tak, to jest chyba akacja. No okej. Dobra, to ja się tutaj, wiecie, gdzieś zabunkruję. Tutaj jak już mam to, to zrobimy sobie bach, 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 bach. Bach, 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 bach. Wystarczy, o. Wystarczy, że od tego zrobimy ciach, ciach, ciach. O jest. Do góry. Ciach. Świetnie to zrobiłem. Bach, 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 bach. Dobra. Pach, pach. To co? Zobaczymy się porankiem. Dobra, słuchajcie, powoli robi się dzień, więc ciśniemy tutaj, tylko coś czuję, że jakieś dziadostwo nam zaraz wyskoczy. Bo nie wiem, czy się spaliły. Dziady wszystkie? Chyba się spaliły. Dobra, jeszcze pójdziemy w tamtą... <gasps> Pająk! Boże, dobra, teraz mnie nie zaskoczyłeś. I co? Co się rzucasz? No. Poszedł, dziadu. No nie, tak z zaskoczenia żeś mnie wziął w tej piwnicy i co? Naprawdę, wtedy to mi aż serduszko wyskoczyło. No okej, i w którą ja biegłem? Wiecie, teraz to się zgubiłem chyba, naprawdę. Wejdziemy na tą górę tu i zobaczymy, gdzie można jeszcze pobiec. Tam jest chyba... Co to? Co to za zombie? Hello? Jesteś dziwny. Dwa! Czemu wy się nie palicie, przepraszam bardzo? <gasps> Zatruł mnie! Ej, to są jakieś lepszejsze zombiaczki. Idź. Wiem, nie powinien nawalać jak szalony, ale ja nie potrafił inaczej. W sensie jeszcze się nie przyzwyczaiłem. <clears throat> O Jezu. No, aż mi w gardle zaschło, sorry. Walka w Minecrafcie to nie jest mój żywioł. Co to ma być? Halo! No nie wierzę w to, co to za tutaj misja. Mam nadzieję, że... Dobra. Słuchajcie. Bierzemy ich z zaskoczenia. Od tylca.
Ła! Nie, nie! Ja w pokoju przybywam! Halo! Dobra. Weź giń! Giń jeden z drugim! Dobra, ten zabity. No giń! Giń! O! Słuchajcie, udało się. Boże, czyli oni po tej pustyni łażą chyba. To może gdzieś jest tutaj w pobliżu ich baza, ej. No oni w sumie tak wyglądają na tak, bo wiecie, oni tak łazili tutaj. Jakby trochę bez celu. Szli w tamtą stronę. Dobra, to lecimy szybko tam. Może coś znajdziemy. Tam jest jakaś wysoka góra. No nie ma to jak na pustyni płynie rzeka, jest trochę tutaj, nie? Ziemi. Rzeka na pustyni, to jest hit. Dobra. Tamtą stronę. Coś tam widzę? Nie, to jest kawałek ziemi, dobra. Co mi tutaj coś skrzeczy? Słyszę kości. Dobra. Jemy, jemy i lecimy dalej. Dawaj, jedz. Bądź najedzony, bo w każdej chwili może się potoczyć walka. Słuchajcie, nie myślałem, że taki bojowy odcinek nam wyjdzie. Tutaj, wiecie, zombie, tutaj jakieś pająki, jakieś te. Dobra, ej, mam wrażenie, że... No nieważne, jak mam wrażenie. <gasps> Ło! Boże, byłem bliski śmierci. Słuchajcie. To mnie wszystko intryguje tutaj. No ja mam wrażenie, że gdzieś ich musi tutaj być baza. Wejdźmy sobie na górę. Zobaczmy, co tutaj dają w okolicy. Pustynia. Tam już jest ten. Tam już byliśmy. Dobra, czyli idziemy tutaj. Ała. Ała. Jedz kurczaczka i zregeneruj się i idziemy tam. Słuchajcie, no czuję to w... <gasps> Co to? A, to blok. <laughs> Już wszędzie, wiecie, zagrożenie. Co tam się dzieje? Cały czas słyszę, jakby kostucha gdzieś łaziła.
No oni gdzieś leźli. No po prostu szwendali się tutaj, szukali jakiejś ofiary, nie? Co to? Ej. Coś znaleźliśmy. Myślicie, że to ich osada? Nie, to jest chyba jakaś zwykła wioska. To idziemy do tej zwykłej wioski, nie? Bach! Ła! Ej! Aż dwie wioski? Jakaś pustynna? Tam jest jakaś sawannowa. Halo. Kurczę, aż wejdę wyżej. Poczekajcie. I zobaczymy. Ej, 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 dobra. Co tam? O Jezu, to tam był, boż. Okej, tutaj da się wejść, dobra. Czarny króliczek. Trochę mi się z Don't Starve'em kojarzy. No nie, wiele więcej nie widzę. To widzę tutaj, ona jest jakby taka... Nie wiem, czy to pustynia, ona jest już na granicy pustyni, nie? I tamta. I tutaj nic więcej nie ma. Ej, ciekawe to jest. Ciekawe znalezisko, słuchajcie. Idziemy tu. To jest ciekawe znalezisko. Co to? A, króliczki. Ej, i tam jest kolejna świątynia. Tam też jakaś brama. Ej, słuchajcie, fajnie tu. To jest coś ciekawego. Ale dobra, moi drodzy, myślę, że na tym możemy skończyć nasz odcineczek. W kolejnym odcinku zwiedzimy sobie jedną wioskę, drugą wioskę i zobaczymy, co tam dają i tam. I tak to będzie wyglądało. Dobra, słuchajcie, napiszcie, co sądzicie o karczmie. Ja oczywiście postaram się dokończyć, ale chyba skoro tutaj jestem, to na następny odcinek mi się nie uda za bardzo, chyba że wrócę i dokończę. Ale zobaczymy, bo jeszcze muszę trochę, wiecie, też chciałem na pustynię, żeby piasek pozbierać na cement, na szkło i takie tam pierdoły. No ale dobra, tak jak powiedziałem, piszcie w komentarzach. Ja wam dziękuję za uwagę i co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!